Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym update'cie na temat Sonic. Za 7 minut mamy listing na kilku giełdach, między innymi właśnie na Bybicie. No i możemy już tutaj potwierdzić on-chainowo, jeśli nie zrobiliście tego off-chainowo wcześniej na CEX-a, no to możecie teraz potwierdzić to on-chainowo właśnie na portfel. Więc po prostu klikamy sobie on-chain, pojawi się nam tutaj I agree to the terms of use and privacy policy. Klikamy sobie claim your tokens. Czekamy w tej chwili na potwierdzenie z portfela, które za chwilę powinno się tutaj pojawić i klikamy sobie Confirm. Dobra, pojawiło się Confirm, oczywiście pobierze nam trochę Solany na fee i mam nadzieję, że to będzie za chwilę odebrane i pojawi się to na naszym portfelu. Your claim transaction was successfully signed. Check your wallet to see more details. Ok, poczekamy jeszcze dosłownie sekundę i ja za chwilę do Was wracam. Poczekamy tylko, aż ta transakcja przejdzie. No i w sumie to długo nie musieliśmy czekać, ponieważ jak tylko odpaliłem wallet, to od razu Sonic pojawił się na naszym wallecie, także naprawdę sprawnie to poszło. Zobaczymy, jak będzie ze swapem. W tej chwili nam pokazuje szacowaną wartość na 16 dolarów, aczkolwiek czekamy na TGE, które będzie za kilka minut, więc po prostu jeśli chcecie to zeswapować, klikacie na to, klikamy sobie swap i czekamy na wymianę. Zobaczymy, ile to będzie warte podczas tutaj uwolnienia. No zobaczcie, w tej chwili teoretycznie mogę już to zeswapować za 178 dolarów, więc no ta cena jest tutaj niższa, jeśli chodzi o Sonika, niż dolar. Ale czekamy, zobaczymy, co będzie dalej, jak ruszy listing na giełdach, a ruszy już za 5 minut, więc czekamy na start. Także moi drodzy, to wszystko w tym krótkim odcinku. Lecę szybko zmontować ten odcinek, abyście mogli jak najszybciej potwierdzić swoje on-chainowe tokeny Sonic. Pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu, subskrypcji. Cześć!